Cześć wszystkim, tu Weronika, mama w Korei Południowej. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek koreańskiej prasówki. Dzisiaj przygotowałam dla Was koreańskie wydanie magazynu Woman Sense. Razem przyjrzymy się, jakie tematy porusza magazyn, czyli o czym mówią i czytają Koreanki. To jak? Jesteście ciekawi? Witają nas na początku reklamy, ale to chyba nie jest zaskoczenie, jeżeli chodzi o magazyny, prawda? Mamy spis treści. Co tutaj mamy? Wywiady, top issue, moda, uroda, zdrowie, lifestyle, beauty. Zobaczcie, znalazło się nawet miejsce na horoskop na końcu. Przedstawienie edytora, zdjęcia. O! I jest nasz Lee Jung-jae, czyli aktor, którego możemy znać z jakiego serialu? Ze Squid Game. Mm. Retro Tabang Tour, moda na retro kawiarnię, moda w pokoleniu M Z. Bardzo ładne te kawiarnie, ale niestety wszystkie są w Seulu, czyli nie zabiorę Was tam. Chociaż kto wie, wybierzemy się do retro kawiarni do Seulu. Ja może poszukam w moim Hwasong albo w Yongin. Ja lubię retro styl. O, lubicie retro styl? Co będziemy ubierać tej jesieni? Tej jesieni, uwaga, będziemy ubierać białe spodnie. Białe spodnie. Co my tu mamy? Kosmetyki z witaminą C. Bardzo ładny żółty kolor. 당신의 주구미는 애견녀? 테토녀? Tutaj możemy sobie zrobić, zobaczcie, test na to, jakim typem urody jesteśmy. Czy jesteśmy egonio, czyli przewaga estrogenu, kobiecy delikatny styl? Czy jesteśmy czukumi tetonio, czyli czy jesteśmy tetonio, czyli przewaga testosteronu i wyrazisty, odważny styl. Może sobie nawet później zrobię ten test. Ciekawe. Tutaj mamy część z felietonami. Takie życiowe felietony. 길 위엔 썸. 아빠가 좋아, 친구가 좋아. 엄마 아빠 최고라던 주한이에게는 친구가 더 중요한 시기가 도래했다. Czyli o tym okresie w życiu naszych dzieci, kiedy przyjaciele zaczynają odgrywać bardzo ważną rolę, kiedy stają się ważniejsi nawet niż rodzice. 당신은 지금 어디에 있나요? W którym momencie teraz się znajdujesz? Gdzie jesteś?
O, i tutaj mamy ciekawą postać. Kim Jong-bina. Kim Jong-bin to jest młoda gwiazda koreańskiego trotu. Mówię młoda, ponieważ urodził się w dziewięćdziesiątym drugim roku, a jego kariera trwa już dwadzieścia dwa lata. Czyli zaczął jako dziecko, znany, znany muzyk. I to jest właśnie opis o nim. I tu jest coś, co Was zainteresuje. Ciekawi? 가족은 무엇인가요? Czym jest rodzina? 관계 대전환기. Tutaj mamy artykuł odnośnie zmian w tradycyjnym koreańskim modelu rodziny, o zmianach, które dzieją się teraz. I tutaj artykuł odnosi się również do niskiego przyrostu naturalnego w Korei. Znajdziemy w nim wypowiedzi młodych ludzi, zarówno żyjących w związkach małżeńskich, jak i żyjących samotnie, nie mających partnera, nie mających współmałżonka. I tutaj pytano te młode osoby, dlaczego nie decydują się na małżeństwo, a jeżeli decydują się na małżeństwo, to dlaczego nie decydują się na dzieci? I tutaj to, o czym mówią, to to, że to jest ich wybór. Życie bez dziecka to jest ich wybór. Tutaj ktoś nawet szczerze odpowiedział, że nie będzie decydował się na dziecko tylko po to, żeby wzrósł ten przyrost naturalny. Tutaj jest też ciekawe zdanie, wypowiedź. 우리 부부가 늦은 나이에 만났고 둘 다 워낙 취미 생활을 좋아해 둘이 사는 게 나쁘지 않겠다고 생각했다. I to jest o tym, że poznali się późno, mieli już swoje życie i zdecydowali się, że w dwójkę będą dalej żyć, ponieważ nie jest to złe życie. Nie decydują się na dziecko, będą kontynuować to swoje życie w dwójkę. Ktoś tutaj mówi, że 아내한테 조금 더 집중하고 싶다, czyli chce się skupić na swojej żonie. I tutaj też właśnie pojawia się w tym artykule to, że chce się skupić z jednej strony na swoich zainteresowaniach, na swojej pracy, na szukaniu balansu między swoją pracą, swoim życiem prywatnym, ale też jest mowa o skupieniu się na partnerze, o tym, że życie w dwójkę nie jest złe, że życie w dwójkę może być przyjemne, mogą oboje skupić się na sobie, na swoich zainteresowaniach. Jest o tym, że ślub przestał być koniecznością, przestał być potrzebny, przestał być zasadą, a stał się osobistym wyborem. Tylko i wyłącznie osobistym wyborem.
Tutaj mamy też coś bardzo ciekawego, myślę, dla Was. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku naszej pracówki mówiłam o Lee Si-young i o tym, że zaszła w ciążę metodą in vitro już po rozwodzie ze swoim mężem. I tutaj czasopismo zapytało właśnie o to, co sądzi o, o tej ciąży z in vitro już po rozwodzie. I tutaj czterdzieści cztery procent respondentów odpowiedziało, że nie jest w stanie zrozumieć, piętnaście procent, że była to zbyt ryzykowna, odważna decyzja, czterdzieści jeden procent uważa natomiast, że do tego in vitro potrzebowała zgody męża, że powinna była uzgodnić to z mężem. Mamy też pytanie odnośnie przyjaźni po rozwodzie. Czy uważają, że są w stanie zaprzyjaźnić się po rozwodzie ze swoim byłym współmałżonkiem? I pięćdziesiąt dwa procent tutaj mm, odpowiedziało, że tak. Jestem ciekawa, jaka była ta próba respondentów. Tu jeszcze to, co może Was zaciekawić, czyli tradycyjny model rodziny zmienia się. Co sądzisz o tych zmianach? I tutaj siedemnaście procent respondentów odpowiedziało, że nie jest w stanie ich zaakceptować. dziewiętnaście procent, że jest zaskoczony tymi zmianami, ale je akceptuje. Natomiast dwadzieścia cztery procent odpowiedziało, że zmiany są czymś naturalnym. czterdzieści procent popiera te zmiany, gdyż służą drodze do szczęścia. Ten artykuł jest dość długi. Znajdziemy w nim również ciekawe spostrzeżenia dotyczące mieszkania przed ślubem i o tym, czy takie mieszkanie z osobą przed ślubem nadal jest tematem tabu, czy osoba, z którą mieszkam bez ślubu, jest moją rodziną i czy uważam ją za moją rodzinę i czy w świetle koreańskiego społeczeństwa taka osoba będzie uznawana za rodzinę. Jeżeli chodzi o mieszkanie ze sobą przed ślubem, to nadal to jest temat tabu wśród Koreańczyków, również wśród znanych Koreańczyków, wśród cioboli czy aktorów, ale to nie znaczy, że to zjawisko nie występuje. Jest tutaj też część poświęcona decyzji o dziecku, decyzji o ciąży osób, które nie pozostają w związku małżeńskim, są partnerami. I tutaj są odpowiedzi typu 용기 있는 선택, czyli że to jest odważna decyzja. Na pewno to jest odważna decyzja. I tutaj coś, co chciałabym podkreślić, takie podsumowanie tego artykułu, jest o tym, że nie ma jednej definicji rodziny, że rodzina dla każdego z nas może oznaczać coś innego, czyli że każdy z nas ma własną definicję rodziny. I tutaj znajdziemy, jak, jak, jak wygląda rodzina, jak definiujemy rodzinę za granicą. Mamy Japonię, tradycyjny model rodziny. O, zobaczcie, mamy Polskę.
I co piszę o Polsce? Że związek małżeński mogą zawrzeć tylko osoby różnej płci, czyli kobieta z mężczyzną, że nadal tradycyjny model rodziny obowiązuje, czyli rodzice i dzieci. O, i tu jest coś ciekawego, że związki partnerskie, czyli to mieszkanie przed ślubem, bądź samotne wychowywanie dziecka nadal są tematem tabu w Polsce. Dajcie mi znać, czy to nadal jest temat tabu w Polsce, mieszkanie ze sobą przed ślubem, czy samotne wychowywanie dziecka. Jak to, jak to teraz wygląda? Kolejny temat, czyli jak mieszkają czebole, jak mieszkają kobiety czebole, tutaj powiązane z grupą S K. Są pokazane ich domy. Mamy Choi Tae-won, która niedawno wróciła z, z Ameryki na stałe do Korei i właśnie opisują jej domy, a raczej to, za ile są te domy. Jej aktualny dom jest wyceniony na trzysta oków, znajduje się w dzielnicy Hannam w Seulu. trzysta oków to na polskie będzie ponad osiemdziesiąt milionów złotych. Ale Hannam-dong to jest dzielnica znana właśnie z luksusowych domów, z bardzo drogich domów. Tak. Tutaj mamy wywiad z Sohayan. Sohayan, ja nie znam jej dobrze. Wiem, że ona jest znaną influencerką, youtuberką. Też była znana ze swojego związku z dość znaną osobą. I tutaj jest szczery wywiad z nią. 속마음 이야기, właśnie taki szczery wywiad dotyczący związku, małżeństwa i mówi o tym, że nie ma idealnej osoby, że ważniejsze od podążania do doskonałości jest złapanie balansu. Co my tu jeszcze mamy? A, mamy nieruchomości, poker i zarabianie na pokerze. Mamy znowu nieruchomości, biznesy, jak mieszkają bogacze i za ile mieszkają. Tutaj akurat mamy piosenkarkę z grupy aespa. Mieszka w ofiselu na Gangnamie, gdzie depozyt wynosił oka koreańskiego. Tutaj znowu mamy giełdy, bo mamy e-sport i czy można zarobić yy, na e-sporcie w Korei, ile zarabiają gracze z e-sportu w Korei. Mamy koreańskie cheerleaderki i historia o tym, jak stały się idolami.
Bardzo ciekawe. Myślę, że w Ameryce cheerleaderki to jest taki element kultury, natomiast w Korei nie. W Korei nie i to jest właśnie ciekawe, że one jak gdyby stały się tymi idolkami, gdzieś aspirowały wyżej. Tu mamy telefony, przekręty. O, ktoś może zna? Jest drama Copy, Copy Prince. Jest właśnie o budynku, który nadal tam jest, to jest budynek, w którym była kręcona ta drama i inne dramy. Tutaj można zobaczyć. I że budynek nadal stoi, więc znowu takie nieruchomości. O, i mamy bardzo ciekawy temat odnośnie napiwków w Korei. Mamy temat odnośnie napiwków w Korei, o tym, czy Koreańczycy są chętni zostawiać napiwki i co sądzą o kulturze napiwków. I tutaj jak widzimy, co sądzą o kulturze napiwków? dziesięć procent 잘 모르겠다, sam nie wie, tu trzydzieści dwa procent negatywnie, czterdzieści siedem procent nie ma zdania, dziesięć procent pozytywnie odbiera. I tutaj co myśli o tym, żeby ta kultura napiwków weszła do Korei? sześćdziesiąt procent nie jest w stanie tego przyjąć. siedem procent, jeżeli szłaby za tym poprawa usługi, to tak. trzydzieści trzy procent uważa, że ten, kto zapłaci, ten zapłaci, a ten, kto nie będzie chciał, to nie da tego napiwku. Tutaj mamy nieruchomości. Coś często pojawia się temat nieruchomości, co? I tutaj akurat są koreańscy youtuberzy właśnie z nieruchomości. Znani youtuberzy, gwiazdy koreańskiego YouTube'a, jeżeli chodzi o nieruchomości. Czy w Polsce są youtuberzy właśnie też zajmującymi się nieruchomościami, czy takimi troszeczkę niszowymi branżami? Czy są oni znani i czy oni zarabiają? I znowu mamy pociągnięty temat nieruchomości, czy inwestowanie w nieruchomości, czy na giełdzie, co jest bezpieczniejsze, co daje większe zyski. Tutaj mamy koszmary mieszkania w mieszkaniu na osiedlu, czy w tym koreańskim apartamentowcu Apaty. On troszeczkę odnosi się do filmu z Netflixa, ale nie jest o filmie, a o tym, co możemy zrobić właśnie w sytuacjach typu, gdy ktoś nas na przykład o, zablokuje na parkingu swoim samochodem i nie zostawi kartki z, ze swoim numerem telefonu, czy ktoś pali na tarasie, czy są dziwne dźwięki z mieszkania wyżej. I tutaj do tych przypadków jest komentarz prawnika o tym, jak można sobie poradzić w takiej sytuacji. Tutaj mamy porównanie międzynarodowej szkoły na Filipinach ze szkołą w Ameryce. Czyli temat edukacji jest istotny w Korei. Jak widzicie, jest poruszany. Jest duża ciekawość szkół międzynarodowych, duża ciekawość względem szkół za granicą. Tutaj mamy wywiad z ginekologiem odnośnie raka macicy, o tym, jak można go wykryć, jakie mamy objawy, o wirusie H P W. Tu mamy też o tym, że w coraz większej ilości zabiegów operacji wykorzystuje się również roboty. Tutaj temat też taki bardziej mamowo-tatowy. Tak mówię mamowo-tatowy, bo jest akurat zdjęcie dziecka. Jest o maściach na blizny, o tym, co zrobić, żeby blizny po skaleczeniach zniknęły, żeby szybciej to wszystko się goiło. Mamy astmę wśród dzieci i młodzieży. Co powinni wiedzieć rodzice na jej temat? Astma to jest dość powszechne schorzenie tutaj. Kąpiele w zimnej wodzie, jak często, czy można w domu, na ile minut? Na dwie, pięć minut. <gasps> Jest bardzo ciekawy temat tutaj. 예쁜 여자들의 비밀, slow morning. <laughs> Slow morning, czyli to jest ten slow morning, czyli ten powolny poranek. I tu jest mowa o tym, że te powolne poranki to jest właśnie sekret urody pięknych kobiet. Mamy ruch od rana, dbanie o urodę, ćwiczenia, lektura. Slow morning, kochani, i wszyscy będziemy piękni. A ja myślę, że i mamy, i nie mamy, wszyscy wiemy, że nie zawsze to slow morning jest możliwe w naszym życiu. 티비 보며 예뻐지자. Stańmy się piękni, oglądając telewizję. Czyli co tutaj mamy? Uwaga, zestaw ćwiczeń, które możemy wykonać, leżąc przed telewizorem, oglądając telewizję. Czyli mamy dwa w jednym. Relaks, oglądanie jakiejś dramy i do tego ćwiczenia, żeby być pięknym.
Jak do tego dołożymy jeszcze to slow morning, kochani, niepotrzebna nam żadna medycyna estetyczna. Co tutaj mamy? Zdrowie naszych pupili czworonogów. Mamy choroby, mamy o kleszczach, choroby skóry, kleszcze. I mamy modę. Co mamy w modzie? Zerkniemy do kącika modowego. Spódnice ołówkowe. Spódnice ołówkowe wracają na ulicę. Tutaj mamy modelki zagraniczne, aktorki zagraniczne, inspirowanie się ich stylem. Tutaj mamy długa koszula. A, długo i krótko, czyli mamy długą marynarkę czy koszulę, krótkie spodenki, krótką spódnicę. Mamy inspirację właśnie na jesienny outfit. Krótkie spódniczki to jest coś, co widzę bardzo często. Dużo osób nosi, zwłaszcza takie spódniczki ze spodenkami pod spodem. Taka dygresja. Co tutaj mamy jeszcze? Znowu mamy modę, inspirację. Co tutaj jeszcze mamy? Biżuteria, złoto, srebro, paski, a pas, podkreślanie talii, pasek znowu wrócił do mody, trendy jesienne, mamy kobalty, fancy swetry i wężowe wzory. Tutaj znowu mamy modę, kosmetyki, nude makeup, makeup no makeup, wakansy, wakansy, czyli wakacje, ale moi drodzy, nie dość, że musimy się przygotowywać do wakacji, tak tutaj jest o dbaniu o cerę, o ciało po wakacjach. I tutaj jest dbanie o nawilżenie, zwłaszcza powinniśmy dbać o siebie, jeżeli chodzi o włosy i paznokcie, po kąpielach w morzu czy w basenach. Zapachy jesienne, konturówka do ust, inspiracje makijażem. Grzywka wraca do mody, grzywka grzywkę nierówna i tutaj zobaczcie, też mamy K-pop Demon Hunters. Jedna z dziewczyn miała grzywkę. Tutaj pan specjalista od skóry mówi o plusach peelingu. Tutaj pani mówi o tym, żeby dbać o siebie również w domu. O cerę. Tutaj mamy Home Sweet Home i polecenia kanapy sofy tej modułowej. Oho. Macie kanapę modułową w domu?
Tutaj co mamy? Dietę, ale uwaga, moi drodzy, specjalna dieta, bo dieta na menopauzę, 갱년기, czyli menopauza. I tutaj mamy dietę do wykorzystania podczas menopauzy, która właśnie będzie skuteczna. I tu mamy na przykład sałatkę na zimno z ogórkiem, z kurczakiem. Tak po polsku. 청국장, zupa ze słodkich ziemniaków i z tofu. Czyli co możemy jeść przy menopauzie? Tu mamy, to są ciąbok, to są te uszatki, uchatki, bądź co bądź są to owoce morza. Czy są zdrowe i tak dalej. Tu mamy część o podróży i tutaj akurat mamy Indię. Jest o Indiach. I to jest koniec, a jeszcze nie jest koniec, jest horoskop. Ja jestem wodnik. 새로운 시작을 준비하는, poczekajcie, bo muszę przeczytać, przecież to jest ważne. 새로운 시작을 준비하는 시기, 그동안 미뤄왔던 일들에 대해 계획을 세우고 실행에 옮기기 좋다. Czyli to wszystko, co odkładałam na później do tej pory, teraz pora na plany i wdrożenie ich w życie. Co tutaj mamy dla osób w związkach małżeńskich? Możecie się kłócić o drobne sprawy, ale szybko będziecie się godzić. Szczęśliwy item, żółte karteczki samoprzylepne, a żebym mogła porządkować swoje pomysły. Dziękuję. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o koreańskie wydanie magazynu Woman Sense. Dajcie znać, co sądzicie o tematach poruszonych w tym magazynie, czy któryś z nich wydał się Wam specjalnie interesujący. Ja myślę, że ten artykuł o tym, dlaczego młodzi Koreańczycy nie chcą zakładać rodziny, jest interesujący i myślę ciekawy i na pewno jeszcze nie raz się też pojawi na moim kanale. Także to by było na tyle. Proszę o subskrypcję. Niedługo będą kolejne odcinki koreańskiej prasówki. Do zobaczenia. Annyeong!